Hejo, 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 z tej strony Ania Pieski i Chomiki, ojcz. Troszkę mi się włączyła. A dzisiaj już 11, 11, 11, <laughs> braknie mi rąk. Ten vlogmasek. I jestem mega, mega podjarana. Zobaczymy, co się kryje w naszych kalendarzach. A więc teraz sprawdzamy. O, 11 mam na wierzchu, bo zaczynam sobie dzisiaj tak jakoś trochę inaczej. Od tego ze smaczkami, a na końcu sobie dam czekoladki. Otwieram i gładko poszło, zapowiada się ciekawie. Gładko poszło. <laughs> Zawsze też jestem siłuję. O! Uuu, zobaczymy, co to jest. Może jakiś pietruszkowy. Zobaczymy. Co to jest? O, kokosanka! Super. Mamy kokosaneczkę. Bardzo, bardzo fajnie. Myślę, że fajnie rozpoczęliśmy ten dzionek tego vlogmasa. Tutaj będzie kubka zdobyczy. No to teraz leci sobie ten kalendarz. O, znalazłam jedenastkę. Mamy ją w tym miejscu i jest ona dosyć ciężka. Oj, <laughs> coś się pykło. <gasps> O my God! Mamy wytok do tego kantara chyba. Crash. Ale nie mamy napierśnika, to go nie będę mogła użyć. Może później będzie. Ale ładny. Z takim fajnym karabinczykiem jeszcze. Nie no, ładny, superancko. Super, bardzo fajnie, będzie wysoko. Naprawdę super. No to teraz ten kalendarz. I szukamy 11. 11. Kurczaczeczki. Nie widzę tu. W sensie nie widzę, no nie czuję nic. No w sumie to nie widzę, no. O, znalazłam. Tu jest jedenastka. I sprawdzamy, co mamy w środku. Coś wyleciało. Jest coś z folią, więc... <gasps> O my god, ale super! Gumeczki. Gumeczki się mega, mega przydadzą. Super. Bardzo fajnie. Czekajcie.
Dobra, już jestem. I super, bardzo, bardzo się cieszę. I zobaczę, jakie to są gumeczki. Tak, to są takie gumeczki, takie gumowe. <laughs> Gumeczki gumowe, niesamowite. Dobra, zakręcamy i myślę, że spoko. No to zostaje nam tylko ten kalendarz i ja już znowu to widzę jedenastkę, ale te kalendarze... No bez kitu, ta gwiazdka jest jakaś przeklęta, no patrzcie. Ta gwiazdka... O, przynajmniej mój ulubiony smak. Powąchałam. No. Ja nie mogę, no ta gwiazdka jest na serio przeklęta. Dobra, na koniec idzie sobie gwiazdka, bo jest przeklęta. Potem idzie kokosanka, bo jest bardzo fajna. Potem idą gumeczki, bo są przydatne. No i na początek wytok, bo jest naprawdę, naprawdę super. Gruby zawodnik. Więc może będę go używać też na pewno do innych tych kantarów i napierśników. No. Dobra. No to tak się prezentuje to. No to w sumie gumeczki mogę zostawić jak najbardziej. Czekoladkę tym bardziej. No i tutaj sobie gdzieś położę. I wytok sobie damy do stajenki. I koni się przetestują kokosaneczkę. Wiem, co dzisiaj przetestuję. Rubinek. Dobra. Więc ja już schodzę na dół i się widzę z wami w stajni. Dobra. Ja już tutaj jestem. No i testing zrobi Rubin, tak jak obiecywałam. Ale czekajcie chwilę. Odkręcę to. Najpierw trzeba wrzucić. Ej, w ogóle patrzcie, jaką mamy kolekcję już tych smaczków. Jednak trochę jest. I co my mieliśmy w dziesiątce? Co? Co my mieliśmy w dziesiątce? Bo ja już nie wiem. Nie wiem właśnie, co my... Chwila. Raz, dwa, trzy, cztery... Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No to co było w dziesiątce? I to jest 11. To które to było w dziesiątce? Bo w dziewiątce chyba był ten paluch. Nie wiem, nieważne już. Aha, no tak. Przecież wczoraj nie było smaczka. No dobra, nieważne. Nie było tematu. Losujemy. Dla Rubina to już nie będę losować. Kokosaneczka. Trzymaj, Rubinek. Zobaczymy, czy mu zasmakuje.
No, nie chcesz kokosaneczki? A, no jasne, że chcę. No smaczków nie odmawię. Nie wiem, gdzie ten wytok dać za bardzo. Może tutaj dla takich mniej wspólnych, w sumie dla takich właśnie wspólnych rzeczy. O, tak bym zawiesiła sobie. Tylko nie tak, nie tą stroną, tylko o. Tak bym sobie zawiesiła ładnie ten wytoczek i by tak sobie wisiał. A tamten jest taki bardzo, bardzo, bardzo wspólny, no to tamten każdy konik po prostu używa, a ten będzie bardziej dla Kresh, więc taki bardziej, taki mi trochę mniej wspólny, więc będzie w stajni. No to tak, dla Forest paluch, proszę. Proszę, Forestnia. No, tak. Dla Kreszki. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Buraczek. Proszę. Trzymaj. O, i sobie je. I dla Ravenka takie serduszko. A ja nie wiem, czy on nie miał go ostatnio. Chyba miał, to może damy mu tego palucha, bo on nie jadł chyba. Tego palucha. Chciałbyś palucha? Proszę. Dobre konie. Dobre konie. Ravenka też. Tutaj Forest i Rubiciu. Dobra, zakręcamy, no i tak. No i tak. Dzisiaj tak w nagrodę, że tyle ze mną wytrwaliście, jak ktoś w ogóle wytrwał, to pokażę moje koniki Schleich, więc lecimy do góry. Dobra, oto moja stajenka. Wczoraj w ogóle dostałam nowego konika. Zaraz Wam poprzedstawiam wszystko. W ogóle to są moje rzeczy. Nie patrzcie, nie patrzcie. Będziecie mieli niespodzianeczkę. Najpierw zaczniemy sobie chyba od przedstawienia koników. I tak, niektóre mają na sobie kantary, niektóre nie, niektóre uwiązy, niektóre nie. No dobra. Zaczynamy od mojego ulubionego konika andaluzyjskiej klaczy, siwo jabłkowita lub siwa nakrapiana, jak kto woli. Jest taka cudna, naprawdę. Ma taki kantarek z podszyciami. Nie wiem, czy to widać. I tutaj też jest podszycie.
Bo trochę na oczko nachodzi. No to takie różowe z takimi podszyciami, Jezu. No i no, taka klaczka andaluzyjska. Tutaj już przyspieszymy, nie wiem, jaki ogier to jest, ale wiem, że jest karep. Ma taką sweet skarpeteczkę i taką odmianeczkę. Jest bardzo, bardzo ładny. No, taki karusek. Z takim kantarkiem. Oba kantarki są mojego autorstwa. Ten oraz ten z tasiemki. Potem leci mój kochany źrebaczek. Kocham tego źrebaczka i jest to arabek. Źrebak, nie wiem, czy to jest klacz, czy to jest chyba klacz. Ma on takie fajne tutaj ozdóbki na grzywie, takie kropeczki zielone i ma taką sweet odmianeczkę, gwiazdkę. No taki arabek, taki rudzielec. Proszę. Do mamusi. Kuc szetlandzki, no taki srokaty. Srokaty ogier trakeński. Szair ogier z taką odmianą, taką chyba to jest latarnia albo strzałka, nie wiem. Taki szair był bardzo drogi. Źrebak szair, taki rodzinka.pl i moja nowa klacz. Nie wiem, jakiej jest rasy, ale jest cudna. No jest piękna. Ma taki kantar mojego autorstwa. Taki uwiąz też mojego autorstwa i ten uwiąz też jest mojego autorstwa. No dobra, teraz przechodzimy sobie właśnie do sprzętu. No to widzieliście już ten kantar i te dwa kantary i dwa uwiązy. No to teraz przejdziemy sobie do takiego konkretniejszego sprzętu. Zaczynamy od tych jedynych dwóch kupnych. Reszta jest mojego autorstwa. Kupne ogłowie z niedobranymi wodzami, bo dostałam to ogłowie i musiałam je w ogóle sklejać. Takie zwykłe ogłowie z gumy, no bo oczywiście jest kupne. Więc takie. Siodełko dostałam je od koleżanki, którą serdecznie pozdrawiam. Marysia, jeśli to oglądasz, to bardzo Cię pozdrawiam. Tego konika Shaira. Dostałam właśnie zestawem jeszcze z takim siodłem westernowym. Chyba westernowym. No tak, to jest z takim czopraczkiem. Tutaj mamy derkę dla źrebaków. Albo dla tego arabka, albo dla tego Shaira. Derka dla źrebaczków. Druga derka dla źrebaczków. No, dwie derki dla źrebaków, no logiczne, bo mam jeszcze jedną taką dodatkową.
Derka taka różowa z takim zapięciem dziwnym trochę. Takim o zapięciem tutaj. Tak się bierze ten kawałek i tutaj się zahacza o tą pętelkę. Taka ładna derka w sumie, mi się w miarę podoba. I głównie nosi ją ten oto arabek. Jeszcze jest taka derka, moja najstarsza. Tutaj ma jeszcze rzep. No i tutaj otwór na głowę, no też dla właśnie źrebaków. Kantarki dla źrebaków, głównie, no bo ten źrebak to był mój pierwszy koń schleich, więc ma zapas kantarków na ponad miesiąc. <laughs> Taki różowy kantar, drugi najstarszy. Taki o. Mój najstarszy kantar. On jest brzydki. Taki. No jest brzydki, no. No wiadomo, najstarszy, najbrzydszy. Ale jest trwały. Taki kantar czarno-biały. Jest on bardzo ładny, również dla źrebaczków. No, taki sobie jest. Bardzo ładny. Taki kantar z dużymi kółkami, bardzo dużymi. Taki piękny, jagodowy. Taki kantar już nie dla źrebaków. Kantar z łańcuszkiem mój jedyny i mój jedyny kantar z regulacją. No, ostrość. Tak się prezentuje. No, okej. No i te dwa kantarki, w sensie trzy. O. Teraz kilka uwiązików. Mam, ile ja mam uwiązów? Pięć. Pięć uwiązów. Taki długi z takiego sznureczka. Taki uwiąz do zestawu z tym kantarem dla źrebaków. Taki uwiąz. Takie wodze. Takie ogłowie robione przeze mnie z dużą ilością regulacji. Czapraczki różnego koloru, wszystkie mojego autorstwa. Mojego autorstwa. Przecudowne siodło, moja ulubiona rzecz. Zaraz będę miała koniec czasu, więc no. I taka piękna dereczka dla tego konika głównie. No i tutaj moi jeźdźcowie, jeźdźcy, nie wiem. I taka stajnia, którą robię ja, i taka kupna. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Ja się już z wami żegnam. Życzę miłego dzionka. Bajo!